Solidarność pracownika z firmą i jego utożsamianie jest zależne od dwóch obszarów. Pierwsze to, co on sam robi ze sobą. Czyli jeżeli on na przykład sam nie stara się rozwijać własnych kompetencji, tylko czeka, że firma, no to już będzie trudniej, nie? Z drugiej strony, jeżeli by była tak, że trafi na firmę, w której rzeczywiście ten program rozwojowy jest, jest fajny, no to tą tożsamość można bardzo łatwo rozwijać poprzez pokazywanie wspólnych wartości. Już dzisiaj pracownicy myślą oczywiście o wynagrodzeniu, to nie można powiedzieć tak, ale jeżeli byśmy zbadali, ja będę mówił o tym na prezentacji, jakbyśmy zbadali, jakie firmy popełniają błędy, to najmniej firmy popełniają błędy w wynagrodzeniach. Najwięcej popełniają jednak w planach rozwojowych, w rekrutacji, w samej adaptacji pracowników. Nie? I to wtedy się rozjeżdża. Nie? Czyli jeżeli chcemy stworzyć coś spójnego, no to czy chcemy, czy nie chcemy, wcześniej czy później wszyscy stworzą systemy H R-owe. Czyli po prostu powiążą wszystkie działania w jedno działanie. Na pewno, jeżeli pracownik miałby się stać ambasadorem marki, no to czy chcemy, czy chcemy, czy nie chcemy, on musi mieć dużą świadomość własną. Czyli przede wszystkim wiedzieć, że on się utożsamia z tą marką. Więc jeżeli on się utożsamia z tą marką, no to on będzie bardziej wiarygodny. Jeżeli teraz pozna kilka technik motywowania siebie, no to łatwo mu wtedy będzie powiązać ambasadorowanie tej marki jednocześnie z pełną taką, jak ja to mówię, przynależnością do tego, co robię. Nie? Czyli jeżeli pracownik powiąże to ze sobą i dla niego to nie będzie sprzeczne, oczywiście tak.